Przedstawiony film omawia procedurę instalacji oprogramowania TruTopsCell edycji SW48. W katalogu instalacyjnym znajdujemy program Setup, który uruchamiamy w trybie jako administrator. Prosimy również być zalogowanym na komputerze jako administrator, mimo to wybrać opcję Uruchom jako administrator. System startuje procedurę instalacyjną. Instalację wykonujemy jednostanowiskowo, przy czym licencja może być aktywowana w programie TRUMPF License Expert zainstalowanym na serwerze i może ta licencja być udostępniona dla wielu stanowisk, przy czym będzie obowiązywała w ramach limitu posiadanych licencji zasada kto pierwszy, ten lepszy. System zgłasza się z ekranem startowym. Można zapoznać się z warunkami instalacji, z wymogami sprzętowo-programowymi. Natomiast my naciśniemy przycisk Next, zaakceptujemy, oczywiście po wcześniejszym zapoznaniu się z warunkami licencji, naciskamy przycisk Next. To, czy będziemy chcieli wysyłać informacje diagnostyczne do firmy TRUMPF, należy do naszej decyzji. Możemy tę opcję włączyć bądź wyłączyć. W każdym momencie pracy z systemem będzie można tę opcję zmienić. Następnie system dokonuje podsumowania, czy nasze stanowisko spełnia podstawowe wymagania w zakresie instalacji, czyli ilość pamięci, dostępna ilość miejsca na dysku i wspierany system operacyjny. Naciskamy Next. Prowadzona jest kontrola w zakresie komunikacji przez porty z odpowiednimi usługami, które będą uruchomione na komputerze. Możemy jeszcze dodatkowo to zweryfikować, naciskając przycisk Check Services i po uzyskaniu weryfikacji poprawnej naciskamy przycisk Next. I na tym etapie albo możemy nasz komputer mianować serwerem licencji. Oczywiście to się wiąże z tym, że na naszym komputerze będziemy musieli przeprowadzić procedurę aktywacji. Procedura aktywacji jest omówiona w oddzielnej dokumentacji i również w oddzielnym filmie na tym portalu.
Ja robię w tej chwili instalację w warunkach firmy TRUMPF i odwołuję się do naszego serwera licencyjnego i naciskam przycisk Instaluj. System przystępuje do procesu instalacji, krok po kroku informując nas o instalowanych składnikach. I otrzymujemy raport z instalacji z potwierdzeniem, że wszystkie niezbędne składniki zostały zainstalowane. Następnie należy dokonać aktywacji posiadanej przez siebie licencji i jeżeli chodzi o uruchomienie nowo zainstalowanego programu, należy poszukiwać go w menu TruTopsCell, ewentualnie w grupie programów o nazwie TRUMPF, gdzie będzie również dostępne oprogramowanie o nazwie TRUMPF License Expert, czyli software, w którym będzie prowadzona aktywacja lub konfiguracja klienta w zakresie dostępu do licencji udostępnianej na serwerze. W przypadku pytań lub problemów tradycyjnie prosimy o kontakt na adres tops@pl.trumpf.com. Dziękuję, życzymy udanych instalacji.